Czekaj, Boguś, chwila chwały, włączamy hymn. Cześć! Witajcie na ranczu. Drodzy widzowie, czas podsumować tą wystawę kielecką, która odbyła się w zeszłą niedzielę. Dzisiaj mamy... Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy czwartek. Na spokojnie już teraz pierwsze przemyślenia. Powiem wam, jak zostały króliki oceniane i jak to wszystko wyglądało. Przede wszystkim, zanim zacznę, chciałbym bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować wszystkim za gratulacje. Naprawdę otrzymałem ich bardzo dużo. I kochani, mimo że to tylko ten puchar za wyróżnienie, to ja jestem przeszczęśliwy. A dlaczego? To wam wszystko pokażę w dalszej części filmu, więc oglądajcie, bo naprawdę tyle brakło, żeby mieć czempiona albo wice. Ale to wszystko, wszystko zaraz zobaczycie. Więc na początek, te dwa szare samczyki, one były na wystawie. To są siedmiomiesięczne samczyki. Dwie różne linie. Jedna linia, tylko już nie pamiętam, ten od pana Zagaty, ten niemiecka linia Eger King. Kochani, zgadujecie? To już wam mówię. dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt pięć. Tak samo ocenione, ale to są młode króliki. Szare poszły pierwszy raz na test, że tak powiem, bo nie byłem pewien, jak one w ogóle zostaną ocenione. Więc no nie, nie będzie tutaj takich jazd. No, więc to był tylko test. Zobaczymy, zobaczymy przy następnych wystawach, czy, czy w szare y, będę w ogóle szedł, bo zastanawiam się bardzo mocno nad szarymi królikami. Jednak szynszyl to jest ten kolor, który mi się bardzo podoba i, i w którym chciałbym się specjalizować. Ale mam te linie dwie, więc kto wie, być może będziemy dalej wystawiać. dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć. Hej, hej, ty. Ty, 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 ty. No, co ty taki? Nie chcecie przed kamerami się ładnie pokazywać, tak? No. O właśnie, tak ładnie się tu prężyć, a nie tutaj. Może bokiem wam ją zaprezentuję. Nie bój się, Truśka, tu się nic nie dzieje, w telewizji tylko jesteś. Samiczka, jedyna samiczka, jaką miałem. I to był troszeczkę błąd, że jedną samiczkę wziąłem do kolekcji. Ale dlaczego, to zaraz wam wyjaśnię. Ta samiczka otrzymała dziewięćdziesiąt cztery i pół punkta. W Boguchwale dziewięćdziesiąt pięć, teraz dziewięćdziesiąt cztery i pół. To jest, powiem wam tak, te pół punkta to zależy od wystawy. Czasami w tą stronę, czasami w tą. Moim zdaniem sprawiedliwie oceniona. Ładna samica. Szkoda, że te pół punktu nie dostała więcej, bo to by mi sytuację rozwiązało w kolekcji fajnie. Kolekcja dla tych, co nie wiedzą. Zgłasza się króliki, cztery króliki w jednej barwie.
Yy, I proporcja samic do samców jest, można powiedzieć, obojętna. Natomiast lepiej jak jest więcej samic w tej kolekcji, bo jak są identyczne punktacje, to jak jest więcej samic, to po prostu kolekcja wygrywa. Ale chodzi generalnie o to, żeby w jednym kolorze były cztery króliki i suma ich punktów liczona jest jakby do kolekcji, tak? Więc ta samiczka zdobyła dziewięćdziesiąt cztery i pół, pół punkta więcej i dzisiaj sytuacja by była dużo bardziej, dużo lepsza, o tak powiem. Nie jest zła, byłaby dużo lepsza. Dobrze, kolejne dwa samczyki. Starszy samczyk, który w Boguchwale dostał dziewięćdziesiąt pięć i pół, tutaj potwierdził wynik dziewięćdziesiąt pięć i pół ponownie. Natomiast ten samczyk tutaj dziewięćdziesiąt pięć i pół, w Boguchwale dziewięćdziesiąt cztery, więc troszeczkę sierść została poprawiona, mocno czesany i dzięki temu efekt jest. Więc tu się udało poprawić wynik tym samczykiem. On jest młody samczyk. To jest brat Bogusia, którego zaraz będę pokazywał. Bardzo fajny samczyk. Tylko nie mam chwilowo do niego samiczki. Saba, odejdź stąd proszę. Uciekaj tam, tam. Siad. I siedzisz. A ty tutaj bez takich zagrywek. No, więc tak się prezentują. dziewięćdziesiąt pięć i pół, dziewięćdziesiąt pięć i pół. Te dwa samczyki. Patrzcie, jak ładnie linię trzyma. Pokaż się tak z boku ładnie. Uszka ładnie. Linia ładnie. Ten tuptuś da radę go postawić? Chyba nie chce. E, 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 e. Nie gryźcie tutaj, panowie, nie gryźcie tutaj. Dobra. I ostatni króliczek. No i moi drodzy, czas na naszego laureata tej wystawy. To jest Boguś. Boguś zdobył dziewięćdziesiąt sześć punktów. To jest królik, który w Boguchwale zdobył dziewięćdziesiąt cztery i pół, jak pamiętacie. Natomiast przez ten czas między jedną wystawą a drugą dosyć mocno, yy, że tak powiem, był doinwestowany. W sensie zmieniona karma, mocno zadbany, jeśli chodzi o sierść. I te zabiegi opłaciły się, bo teraz zdobył dziewięćdziesiąt sześć punktów. I jestem bardzo zadowolony z tej noty. Powiem wam dlaczego. Zdobyłem za niego wyróżnienie. Już pomijam fakt, że to jest pierwszy puchar w mojej, że tak powiem, historii hodowli królików rasowych, więc ten puchar będzie na-, najcenniejszy. Żebym nawet dziesięć następnych zdobył i większe, to ten będzie zawsze najważniejszy. Jeszcze jedna sprawa. Yy, o katalogu wam wspomnę. Dla tych, którzy odwiedzają targi, krótkie wyjaśnienie. To jest katalog z wystawy. Po pierwszym dniu, kiedy króliki wszystkie są oceniane, to może kilka słów dla osób, które nie wiedzą, o co chodzi z katalogiem. Kiedy króliki są oceniane, Yy, wszystkie oceny lądują w katalogu i taki katalog wystawcy, hodowcy dostają za darmo. Natomiast jeśli jesteś gościem na wystawie, wydaje mi się, że można sobie go kupić. Nie jestem pewien, bo nigdy nie kupowałem, ale tak mi się wydaje, że można sobie go nabyć. Dlaczego warto? Tu macie spis wszystkich hodowców. Macie z, z adresami, z numerami telefonów. Macie spis każda klatka. Przy każdej klatce jest, kto jest właścicielem, czy to samiec, czy samica, nawet numery tatuażów, jakie są w uchu, oceny oraz czy dany królik coś zdobył w danej kategorii. To wszystko macie w katalogu, więc to jest taka, można powiedzieć, yy, świetna baza danych odnośnie hodowców, gdybyście chcieli zacząć hodować króliki i chcielibyście po prostu się z jakimś hodowcą skontaktować. Niekoniecznie wszystkie króliki na wystawie są do sprzedaży, ale jeśli łapiecie namiar do hodowcy, to możecie spokojnie się z nim skontaktować i na pewno będzie miał coś do sprzedaży. To bardzo rzadko się zdarza, że ktoś nie ma nic do sprzedaży. Więc w takim katalogu możecie sobie wszystko odnaleźć. Dlaczego wspominam o katalogu? Bo już Wam pokazuję jedną sprawę. Żeby nie być gołosłownym, już Wam pokazuję. Nie, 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 nie zajadaj papierku, nie, nie, nie. To są króliki szynszylowe, belgijski olbrzym szynszylowy. Tutaj wystawiałem dwa króliki, jak widzicie. Obydwa po dziewięćdziesiąt pięć punktów dostały, dwa samczyki. jeden zero to jest samiec, zero jeden samica, to pamiętajcie. Ale przejdźmy do szarych. I teraz tak. W szarych, może o tak będę pokazywał. Boguś, ale ty tu się nie pchaj. W szarych, jak widzicie, czempiona zdobył królik z punktami dziewięćdziesiąt sześć, pan Malinowski Jarosław, właściciel tego królika. Przesuń się, Boguś. Teraz tak. Wiceczempion, w indywidualnym oczywiście mówimy, dziewięćdziesiąt sześć punktów, pan Piotr Adamski. I moje wyróżnienie, dziewięćdziesiąt sześć punktów, Wojtak Maciej. Czyli jak widzicie, brakło naprawdę niewiele. Punktacyjnie te króliki wszystkie były identyczne. A teraz druga sprawa. Oj, ten Boguś mi się tutaj pcha. Chodź tutaj, przesuń się, gościu. Teraz popatrzcie, jeszcze jedna sprawa. Odnośnie kolekcji. Kolekcja. Może tak. O, tutaj zaczniemy. Czempion w kolekcji cztery. K cztery to jest kolekcja czterech królików. Pan Piotr Adamski, suma trzysta osiemdziesiąt jeden i pół. Moja kolekcja suma trzysta osiemdziesiąt jeden i pół. Wiceczempion wystawy trzysta osiemdziesiąt jeden i pół. Pan Sadowski. Więc jak widzicie, Punktacyjnie naprawdę tutaj to już niewiele brakowało. I tak naprawdę, gdyby ta samica dziewięćdziesiąt cztery i pół zdobyła te pół punktu, wydaje się niewiele, tak? Pół punktu i miałbym w kolekcji czempiona wystawy. A tak niestety w kolekcji były przyznawiane tylko czempion i wiceczempion, więc mimo że miałem taką samą liczbę punktów, niestety moje króliki się nie załapały. A dlaczego? Bo ja w tej całej czwórce miałem tylko jedną samiczkę. Tego, przyznam szczerze, nie wiedziałem, że im więcej samic, tym lepiej, bo samice są brane bardziej pod uwagę. Ja miałem trzy samce i jedną samiczkę i dlatego moje, moja kolekcja niestety nie otrzymała żadnego pucharu. Tyle brakło. Ale powiem wam, ja i tak jestem zadowolony, bo wynik bardzo fajny. I o, i Boguś próbuje zjeść katalog. I jest z czym powalczyć na następnej wystawie. Więc ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy mi gratulowali. Kochani, dziękuję. To też po części wasza zasługa, bo nie ukrywam, że przez to, że piszecie komentarze, motywujecie mnie w jakiś sposób, dopingujecie i to też jest dla was. Ten puchar też chociaż wirtualnie należy się wam. Więc dziękuję wam bardzo. Aha, no i co w takim przypadku? dziewięćdziesiąt sześć punktów trzy króliki zdobyły i, i, i co teraz? Otóż w takiej sytuacji, jeśli trzy króliki zdobywają po taką samą notkę, wszystkie trzy brane są na stół, jest tak zwana ocena sędziowska. Wtedy z tych trzech królików, mimo że one identyczne noty mają, wybierają najbardziej yy, odpowiadającego wzorcowi królika. Więc no niestety Boguś w tym zestawieniu wypadł jako trzeci. Szkoda, bo kurczę było blisko, ale powiem wam tak. Mierzenie się z takimi legendami jak yy, pan Malinowski albo yy, pan Adamski, który ma bardzo ładne króliki, czy pan Sadowski, to ja uważam, że to jest i tak mega sukces, że zbliżyłem się chociażby z ocenami moich królików do tych panów, bo to są legendy, jeśli chodzi o hodowanie królików. Ja jestem jeszcze, że tak powiem, pikuś wśród nich, ale mam nadzieję, że powolutku będę ich doganiał. Trzy słówka jeszcze o kolekcji, o co chodzi z tą kolekcją. Yy, jak wystawiacie króliki na wystawę, to mimo tego, że króliki są indywidualnie oceniane, czyli każdy z nich walczy indywidualnie o, o dobrą notkę, o puchar, to można zgłosić tak zwaną kolekcję, czyli to jest cztery króliki, cztery króliki w jednym typie, czyli w moim przypadku były to olbrzym belgijski szynszylowy, I tutaj, jeśli chodzi o to, czy samice, czy samce, no to właśnie co, to jest to, czego nie wiedziałem i co mogłem poprawić, tak? Bo ja zgłosiłem jedną samiczkę, tą dziewięćdziesiąt cztery i pół i trzy samczyki. Gdybym zgłosił pół na pół, wziąłbym dwie samiczki, to dziś bym był z dwoma pucharami, a tak jestem z jednym. No ale wiecie, jak czegoś się nie wie, to nie można mieć do nikogo pretensji, że się nie zdobyło tego pucharu, tak? Mogę mieć tylko pretensje do siebie. Więc kolekcja to jest suma punktów zdobytych przez cztery króliki, które się zgłasza. I ta suma punktów e, rzutuje na to, czy macie czempiona, czy nie. Czempiona kolekcji oczywiście. Tutaj Boguś się ładnie prezentuje w słoneczku. Ładny, prawda? Chodź tu, Boguś. O tak. Popatrzcie. Boguś w pełnej krasie. Tak więc, podsumowując wystawę, ja jestem bardzo zadowolony. Mimo że brakło dosłownie tyle, jak widzieliście, i w jednej kategorii, i w drugiej, to punkty, jakie otrzymałem, uważam, że naprawdę yy, wysoko, tak. Naprawdę wysoko oceniane były króliki i jestem bardzo zadowolony, bo zbliżyć się chociażby do takich y, sławnych nazwisk jak pan Malinowski, którego pozdrawiam, czy pan Adamski, pozdrawiam, pan Sadowski, wszystkich panów pozdrawiam. Eee, no to mogło być marzenie, tak? A ja naprawdę, tak naprawdę się zrównałem z nimi w punktacji. No wiadomo, y, oni hodują x lat króliki, mogą mieć troszeczkę lepsze linie i lepiej te króliki wyglądają. Natomiast myślę, że wszystko przede mną i jesteśmy na dobrej drodze, kochani. Obserwujcie, a myślę, że nieraz jeszcze powalczymy na wystawach. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Cześć!